Chciałbym Was zaprosić na vloga Bliskości na OdległoŚć. Twórczość Pani Anny Jantar z perspektywy ojca i syna. Ludziach, z ludzi, z człowieka młodego i z człowieka starszego, młodego duchem. Jednak zanim to nastąpi, podzielę się z Wami pewną piosenką Dłoń z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, napisaną przez pana Marka Dutkiewicza. Skomponował ją natomiast pan Jarosław Kukulski. Zaśpiewała ją pani Natalia Kukulska. Dlaczego ją wspominam? Napisała ona ją dla swojej mamy, pani Anny Jantar. Słowa w niej zakryte. Niewidzialna dłoń ochroni mnie od złego w czarny dzień. Niewidzialna dłoń osłoni mnie od złego. To jedno zawsze wiem. Zapraszam na vloga.
Anna Jantar odeszła od nas w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Miałem wtedy niespełna dziesięć lat. Była to tragedia całego naszego narodu, bo kilkaset wartościowych ludzi zginęło w katastrofie samolotu nad lasami warszawskimi. Pamiętam, że było wiele, było wtedy wiele się mówiło o tej tragedii. Pamiętam też, że nie wiem, skąd one się wzięły, ale były też i plotki, że może wśród ofiar nie było pani Jantar, że nawet mówi, nawet nie wiem, wyda się to z dzisiejszego, z dzisiejszego punktu widzenia, że to jakieś głupoty, nie? Ale wtedy, gdy nie było gdzie zweryfikować zbytnio każdej wiadomości, mówiło się też o jakimś porwaniu, że na pokładzie nie było pani Jantar. Ale wiemy, że prawda była całkowicie inna, że wtedy odeszła ta wielka artystka. Pozostawiła po sobie dorobek, ale też pozostawiła po sobie też owoc miłości z panem Jarosławem Kukulskim, czyli Natalię, która tak, yy, tak wiele też miała sukcesów i ma, i dalej prowadzi swoją karierę piosenkarki, wokalistki.
Pamiętam jej początki, gdy pojawiła się płyta z piosenkami dla dzieci, gdy Natalia miała może, nie wiem, dwanaście, może, może dziesięć lat i przeboje typu Puszek Okruszek, które śpiewały wszystkie dzieci w Polsce. Mój tato dał mi psa, pies cztery łapy ma. Nie zapomnę takiego, wiedziałem, kim była mama Natalii, ale odżyło wszystko, gdy usłyszałem jej wspólne wykonanie przeboju mamy Anny Jantar, Tyle słońca w całym mieście, piosenki, do której taki wielki mam sentyment. I pewnie mi łezka popłynęła wtedy, gdy słyszałem córkę i, i jej nieżyjącą mamę śpiewające o mieście skąpanym we słońcu.
Miałem przed waszym spotkaniem i także spotkaniem z panem, z pano, z pani paną, e, paną Jantar pewną, pewną wizję. Widziałem, jak do niej biegłem. Posłuchajcie. Byłaś mym cierpieniem. Stałaś się cierpieniem. Wszystko jest tak proste. Tak powinno zostać. Słowa niepotrzebne. Im też smutno pewnie. Dlaczego się z wami z tym podzieliłem? Ktoś może ty, a może ja. Otóż przed wami w trakcie nie mogłem się pozbierać. Miałem depresję, euforię. Pani Anna Jantar wybiegła do mnie. Złapała mnie za dłoń, jak na początku. W piosence pani Natalii Kukulskiej. Pobiegliśmy na samą górę, najszybciej jak się da. Bez względu na okoliczności. I właśnie tym dla mnie jest pani Anna Jantar. No.
Jako nastolatek zbierałem pocztówki, no i mając gramofon Bambino, adapter Bambino, słuchałem ich. I gdy myślę o Annie Jantar, to przypomina mi się, że pierwszą pocztówką, jaką zdobyłem, była właśnie pocztówka pani Anny Jantar, Tyle słońca w całym mieście. I ta piosenka tak bardzo do mnie przylgnęła pewnie, że Z kilkaset razy była odtwarzana na tym moim Bambinie. Pani Anna Jantar była gwiazdą lat osiemdziesiątych, właściwie siedemdziesiątych, bo w osiemdziesiątym roku odeszła w dramatycznych okolicznościach. A ja w sumie to tak niewiele z tych czasów pamiętam, oprócz właśnie tej, tego Bambino i tej piosenki. Jeżeli chodzi o jej twórczość, bo co prawda była częstym gościem w radiu i jej przeboje były często emitowane, ale tak naprawdę to niewiele, niewiele wiedzieliśmy wtedy o tych wykonawcach. Nie było wtedy kolorowych pism, które by śledziły ich życie prywatne, a pisma fachowe niekoniecznie, niekoniecznie rozpisywały się o koncertach artystów z tego nurtu, tego nurtu popularnego. Twórczość pani Anny Jantar to coś z perspektywy lat, coś, co zostaje na długo w pamięci. Wielość przebojów, których autorem jej był, w większości autorem był jej mąż Jarosław. Piękne poetyckie teksty, wspaniały głos i oczywiście aparycja, której, której nie można, nie można zapomnieć. Piękne, długie włosy, piękny uśmiech, piękne oczy. I taka radość, która biła od niej. Taka spontaniczność, taka witalność. Wiem, że to już odległa przeszłość, ale jestem bardzo ciekawy, jak dzisiaj, zwłaszcza młodzi ludzie, reagują na piosenki właśnie z tamtych dni, piosenki pani Anny Jantar.
gdyż są one całkowicie różne od muzyki, jaka teraz króluje w rozgłośniach na YouTubie. A mimo wszystko teksty zawierają tyle, tyle przesłań, często zahaczają nawet, powiedziałbym, o poezję. Myślę, że warto sięgnąć do twórczości panny Anny Jantar. Ja zapamiętałem jeszcze pewien duet z panem Zbigniewem Hołdysem, liderem Perfektu, którego od zawsze byłem fanem. Piosenka chyba Spocząć się nazywała. Bardzo przejął mnie też jej tekst, taki życiowy, może trochę smutny, na pewno dający do myślenia. Jak większość piosenek, które śpiewała pani Anna Jantar.
Pani Anna Jantar. Dla niektórych może kojarzyć się z diwą. Dla mnie natomiast kobieta z krwi i kości. Piosenki Staruszek Świat, który dźwigał na swoich barkach niejedno. Ktoś między nami, z panem Zbigniewem Hołdysem, o których będziemy jeszcze wspominać w trakcie. Za każdy uśmiech, najtrudniejszy pierwszy krok, tylko mnie poproś do tańca. Twe oczy obiecują siódme niebo. Można by wymieniać i wymieniać. Kobieta, która znała swoją wartość i zna swoją wartość, ponieważ jest wśród nas. Nieraz wspominamy artystów, artystki w przeszłości. A może zastanawialiście się, dlaczego śpiewali, śpiewacie ją, śpiewacie ich, jego, nadal w trakcie. Czy to pod prysznicem, czy to w radiu. Są wśród nas, pozostawiają w nas ślad. A może jest ten ktoś za tobą? Nie popadajmy ze skrajności w skrajność. Kobieta, która potrafiła się wyciszyć, która przed koncertem, przed spotkaniem z nami, z wami, zanim powstała treść tych piosenek, Piosenki, każda litera, by mieć tego wyraz, znaczenia, musiała ujrzeć siebie, ujrzeć, pójść w głąb siebie. Kobieta, która nie robiła niczego na pokaz, a także znała swoją wartość. Nie tylko przez jej maniery, nie tylko przez jej bycie z nami na scenie. Nie myślała tylko o sobie, ponieważ spędzała go więcej czasu z nami, aniżeli z rodziną. Nie śpiewała też z playbacku, jeśli się nie mylę, możecie mnie poprawić. Nie zauważyłem tego. Oddawała temu szacunek, oddawała nam szacunek. Dlatego to nie pomoże. Nie pomoże tutaj. Niewiele się zda, że tu jesteśmy. Pani Anna Jantar jest osobą świadomą swojej kobiecości. Zapominamy też, gdy mówimy o artystach, wspomnieć rodziców, rodzinę, która dokładała do tego, dokłada cegiełkę, by tutaj stała z nami, tu i teraz, powstała nie tylko na tej scenie, a wyszła z nami na spotkanie. Zaśpiewała to, co jej w duszy gra, co odczuwa w danej chwili. Życie temu nie pozostawia przypadkowi. Teraz biją dzwony. Nie słychać ich za bardzo. Sądzę, że to znak. Wracając do piosenek, tylko mnie poproś do tańca. Zgłębiałem się w nią wielokrotnie. Stawiała ona wszystko na jedną kartę, że nic się więcej nie liczy. Tylko wyjdź ze mną na spotkanie, złap mnie za dłoń. Złap mnie za ramię, za biodro i nie puszczaj. Tym właśnie jest miłość. Miłość smakuje całym sobą, swoimi wszystkimi zmysłami. A dla was co ono oznacza? Można by wymieniać jeszcze tylko tych tysiąc piosenek. Próbowałem się też wgłębić w każdym wyrazie. Pokazywało ono moje serduszko. Serce, które bije. Gdy śpiewała, chciałbym na koniec dla was coś zaśpiewać. Pójdę teraz w dół, jak odkrywałem tą płytę. W tą stronę i w drugą stronę.
Oto ja, to radość z najpiękniejszych lat. Oto ja, to miłość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. To dla ciebie, to dla niej, to dla niego, to dla was. Nie mówię żegnam, a do zobaczenia. Pani Anna Jantar, kobieta czy diwa? Kobieta w wielu słowach tego znaczeniu.